Stało się. Zielona Góra ponownie ma zoo. Na razie mini, ale zielonogórzanie dają jasny sygnał, że takie miejsce było miastu potrzebne i warto dalej w nie inwestować.
Bardzo ładnie, kolorowo, jest w końcu gdzie wyjść z dziećmi, naprawdę super.
Bardzo fajnie.
A co najbardziej Ci się podobało?
Najbardziej mi się podobają surokatki.
Myślę, że to jest bardzo duża atrakcja dla dzieci tutaj z okolic Zielonej Góry.
No ogólnie jest bardzo ładnie. Szczególnie dzieciom się podoba. Podoba ci się?
Tak.
Jeszcze oprócz prawdziwych zwierząt jest dużo fajnych atrakcji. Mi się podoba.
W bajkowej zagrodzie wita nas gadające drzewo. Później jest tylko ciekawiej. Odwiedzających czeka spotkanie z surykatkami. Te cieszą się największym zainteresowaniem, a spokoju na pewno nie będą miały bajkowe postaci.
Wydaje mi się, że brakuje miejsc tam, gdzie w sobotę, gdzie w niedzielę, gdzie popołudniem w tygodniu można przyjść razem z całą rodziną, wspólnie spędzić miło czas. Myślę, że także to jest taka forma trochę edukacyjna dla szkół i podejrzewam, że w tygodniu będzie tu dużo wycieczek. I myślę, że warto właśnie w takie rzeczy w Zielonej Górze inwestować.
Zielona Góra miała już kiedyś mini zoo. Dziś pamiętają o nim nieliczni, bo to przy ulicy Wyspiańskiego upadło dawno, a nowe robi naprawdę duże wrażenie.
Jestem z tej szczęśliwej grupy, która pamięta to mini zoo, które było na Wyspiańskiego. Pamiętam plujące lamy. No, tutaj na razie nic, co pluje, drapie nie ma, ale sądzę, że to jest bardzo fajny pomysł i nawet architektura plastikowa przyznaję, że mi się podoba. Głównie przez to, że widzę, jaką radość sprawia dzieciom.
W weekend mini zoo odwiedziło ponad 14 tysięcy osób. Tylu gości nie odwiedza ogrodu botanicznego przez cały rok.
Jeżeli rzeczywiście zoo będzie się cieszyło taką niesłabnącą popularnością jak teraz, no to naturalną rzeczą będzie zwiększanie atrakcji, powiększanie tego zoo, co ja osobiście jako szczęśliwy ojciec jak najbardziej sobie życzę.
Bajkową zagrodę można odwiedzać codziennie za symboliczną opłatę. Dorośli za wstęp zapłacą 2 zł, a dzieci złotówkę.